Cześć! Chcemy Was z Bartkiem zaprosić na film, w którym przedstawimy Wam nową markę dostępną w naszej ofercie, mianowicie Highlander.
Highlander to producent sprzętu outdoorowego, wyprawowego, trekkingowego, kempingowego, bushcraftowego, a także odzieży.
Chodźcie, pokażemy Wam, co mają w ofercie.
Wśród produktów z firmy Highlander, które znajdziecie w naszej ofercie, znajdziecie m.in. moim zdaniem bardzo ważny produkt dla wszystkich tych, którzy lubią podróżować i wędrować z plecakiem. Są to takie oto pokrowce na plecaki, które zabezpieczą zarówno sam plecak, jak i jego zawartość przed deszczem i wilgocią. Jeżeli już mówimy o pokrowcach, to warto wspomnieć o plecakach.
Mój plecak to dokładnie model Forces Eagle 2 o pojemności 30 litrów. Wykonany jest z poliestru 600D, ma naprawdę dużo kieszeni i bardzo ciekawy design. A Bartek, Ty jaki masz model?
Mój plecak to jest plecak Stoirm Pack o pojemności 40 litrów, więc jest trochę większy niż twój. Ma dużą pojemną komorę oraz dwie mniejsze kieszenie, w tym jedną bardzo fajną, bo jest utwardzona, co mi się bardzo podoba i można w niej na przykład przenosić okulary. Dodatkowo do tego plecaka możemy przytroczyć ekwipunek z systemem MOLLE, a cały plecak wykonany jest z nylonu 1000D.
Tutaj widzę, że ten tył wygląda całkiem ciekawie u Ciebie. Ma te wzmocnione gąbki, takie amortyzatory.
Dokładnie, a oprócz tego ma jeszcze kanał wentylacyjny, dzięki czemu nie będą się w tym plecaku pocić plecy.
Bartek, zacząłeś o plecakach, jednak uważam, że równie ważnym elementem jest to, co mamy na sobie. Ja osobiście mam kurtkę przeciwdeszczową model Kerrera, która dodatkowo od wewnątrz ma oddychającą membranę. Bardzo fajną rzeczą jest też ta zimowa czapka, która świetnie sprawdza się w takiej pogodzie. Ma dodatkowo wewnątrz polar, w związku z czym jest naprawdę bardzo ciepła. A co z Tobą?
No ja też mam czapkę od Highlandera, jest ciepła, ponieważ dzisiaj jest dosyć zimno. Dodatkowo mam tutaj soft shell, który się nazywa Forces Tactical. Ma bardzo dużo wygodnych, ciekawych kieszeni. Jest to typowy taki soft shell, który można ubrać sobie na przykład na wyprawę do lasu, ale również nosić go na co dzień. A dodatkowo mam jeszcze spodnie, które są elastyczne i naprawdę bardzo fajnie się w nich chodzi. Można je zabierać ze sobą na przykład na wyprawy w góry.
Widzę, że softshell też ma podszyty polar, więc chyba wydaje.
Tak, polar jest tutaj, jest bardzo ciepło, naprawdę siedzimy tutaj już chwilę i Nie przenika przez niego zimno, a dodatkowo naprawdę czuję komfort termiczny. No to przejdziemy teraz do produktów bardziej związanych z kempingiem.
A poczekaj chwileczkę, bo jeszcze zapomniałam wspomnieć. Mamy tutaj dodatkowo bardzo fajne, leciutkie kijki trekkingowe z ergonomicznymi rączkami wykonanymi z korka. Świetnie sprawdzą się podczas wymagających wędrówek.
I są niebieskie.
No i są niebieskie.
Tak samo jak niebieskie są nóżki tego stolika kempingowego i zresztą uchwyty garnków, o których opowiemy za chwilę. Ten stolik jest naprawdę lekki, wygodny, składany, można go ze sobą zabrać na kemping, zmieści się nawet w plecaku, a już nie mówiąc o bagażniku samochodu.
A skoro stolik, nie może zabraknąć również krzeseł. Przyznaj, Bartek, że są naprawdę wygodne.
No są, ale jeszcze Ci powiem, bo sobie wcześniej je obejrzałem, bardzo łatwo się je składa i można je zapakować na przykład do bagażnika samochodu. Zanim jeszcze przejdziemy do garnków, o których wspominaliśmy wcześniej, to jeszcze pokażę tutaj bardzo fajną rzecz, która jest bardzo fajnym rozwiązaniem w momencie, kiedy chcemy transportować coś, co wymaga zabezpieczenia przed zamoczeniem. Są to takie specjalne worki, do których można zapakować dość dużo sprzętu, na przykład elektronicznego, na przykład telefony bądź inny sprzęt, który chcemy właśnie zabezpieczyć przed wodą. Są one stuprocentowo wodoodporne, mają różną pojemność i naprawdę sprawdzają się nawet w ekstremalnych warunkach.
Z tego samego materiału, z którego Ty masz wykonany swój worek, ja mam miskę, dzięki której możemy transportować wodę. Jest niezwykle lekka, do tego możemy ją złożyć do minimalnych rozmiarów, wkładamy do plecaka i nawet jej nie odczujemy, a może nam się naprawdę przydać w kryzysowej sytuacji.
A teraz przejdziemy już do naszych garnków.
Tak jest.
No i właśnie, przejdziemy do tych już garnków, o których mówimy od pewnego czasu. W ofercie Highlandera jest co najmniej kilka zestawów takich garnków, można je również kupić pojedynczo. W zestawach są małe patelnie, większe patelnie, garnki, garnki z przykrywkami, nawet takimi przykrywkami, które wyposażone są w system, dzięki któremu można odcedzić na przykład makaron. Dodatkowo w tych zestawach są takie wygodne plastikowe miseczki, w których można umieścić pożywienie i z których można po prostu jeść, albo na przykład czerpać wodę.
Ja tym garnkiem jestem zachwycona, bo przydałby mi się nawet w domu właśnie dzięki tym dziurkom. Świetne rozwiązanie.
I te garnki można położyć sobie na przykład na ruszcie nad ogniskiem, ale również można na nich gotować na kuchenkach turystycznych gazowych.
Skoro już jesteśmy przy garnkach i naczyniach, musimy myśleć oczywiście, czym jeść. Dlatego też warto wspomnieć o bardzo fajnym rozwiązaniu w postaci sporka, czyli połączenia łyżki i widelca. Dodatkowo można go nazwać swego rodzaju multitoolem dzięki kluczom nasadowym, czy też otwieraczowi. Natomiast dzięki karabinczykowi możemy go przypiąć w dowolnym miejscu.
Moglibyśmy Was tutaj zasypać technikaliami o całym tym sprzęcie od Highlandera, ale chcemy Wam po prostu pokazać, jak bogata jest oferta produktów, które właśnie trafiły do oferty militaria.pl. Między innymi mogę Wam tu jeszcze pokazać Termosy, które pojawiły się również z firmy Highlander, czy takie oto proste kubki aluminiowe, które można ze sobą zabrać na bushcraft bądź wyprawę. Ale to jeszcze nie koniec. Również wśród produktów firmy Highlander znajdziecie w naszej ofercie sprzęt typowo bushcraftowy, taki jak hamaki czy śpiwory.
A także płachty biwakowe, czyli inaczej tarpy w bardzo ciekawym kamuflażu.
To tyle w tym filmie. Pokazaliśmy Wam tylko część produktów firmy Highlander w ofercie militaria.pl. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zajrzyjcie na naszą stronę, a także do naszych sklepów stacjonarnych, a w komentarzach napiszcie, co z produktów firmy Highlander Wam się najbardziej podoba.